Witam was w pierwszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w chowanego z Derwi. Przywitaj się.
Siemaneczko!
No i macie link w opisie do filmiku Derwi, gdzie też właśnie graliśmy w chowanego i u mnie jest druga część teraz. Chcesz coś powiedzieć, dopowiedzieć?
Nie.
No to może skoro w twoim odcinku zaczynałem pierwszy, pierwszy się chowałem, to może teraz ty się schowaj pierwsza.
A, bo ja muszę jeszcze włączyć.
No wyłącz.
I dupa. <laughs>
Dobra, ja chowam, jestem w drzewie i chowam i chowaj się.
Na koniach to będzie utrudniona wersja.
Dobra, i widzimy się, jak już policzę.
Bo
W prezencie ciebie nie ma, więc może jesteś...
nie włączyła w prezencie na koniu.
A no faktycznie, przecież ty jesteś koniem. Zapomniałem. Dobra, włączę sobie szybkie bieganie. I tak, moim zdaniem ty jesteś w... Ej, dobra.
Nic nie jest.
Ja wiem, gdzie ty możesz być. Ja wiem, gdzie ty się najprawdopodobniej schowałeś.
Nie, nie wiesz.
Nie, ja... To jest bardzo prawdopodobne i na twoim miejscu by się teraz schował. Jeżeli... Ja nie powiem teraz, gdzie idę, ale jeżeli tam ciebie nie ma, to ja się w następnej rundzie tam chowam. A ja w ogóle swojego konia zgubiłem, nie wiem, gdzie on jest.
No znowu wypadłam, no.
Dobra, ciebie tutaj nie ma niestety, no ale... Dobra, idziemy w kolejne miejsce. Możesz być w sumie na górze tam. Tam na górze, gdzie przylecieliśmy.
A bo ja wiem. Ty mnie nigdy nie zauważysz. To jest po prostu jakiś sztos.
Serio? Tak dobrze się schowałaś?
Mnie nie zauważysz, no.
Dobra, ja idę do góry, bo tam możesz być. Jeżeli ciebie tam nie ma, to naprawdę się poddaję. <laughs> Nie no, nie poddaję się. Nikt się nie poddaje tutaj normalnie. Dobra.
Chcę zobaczyć, czy mnie w ogóle widać, czy nie.
A gdzie jest mój koń? Ja serio jestem ciekawy, gdzie mój koń zostawiłem. Dobra, tutaj ciebie niestety nie ma.
Ej, dobra, sztos mnie nie widać.
A ty mnie widzisz?
Ciebie widzę?
No widzisz?
Nie widzę. Nie, nie widzę, nie, nie, nie widzę. Aha, jakby co, nie wychodzimy poza wioskę, mówiłaś im?
U ciebie widzieli.
No, mnie widzieli?
No u ciebie widzieli, że nie wychodzimy za wioskę, przecież mówiłaś.
A no tak, no tak. A może się... Ło, i w ogóle, ludzie, patrzcie, jaka piękna, zarąbista zorza polarna.
No zobaczcie sobie tutaj zorzę polarną, jaka piękniutka. Piękniutka zorza. A dobra, sorry, mam taki słaby aparat, że tej zorzy nie widać. <laughs>
Dobra, bo mój koń tańczy z niecierpliwienia. Z niecierpliwości, ja pierdzielę, co ja gadam.
A w ogóle mamy 15 minut na znalezienie.
No to widzieli u mnie na filmiku.
No tak, bo jeżeli nie oglądaliście filmu Derwi, to macie tam link w opisie. Oczywiście. I wejdźcie. Najpierw obejrzyjcie film Derwi, potem mój. Dobra. Ej, mój koń gdzie jest? Ja tego konia chyba tutaj zostawiłem.
No ja jeszcze tego filmiku nie zmontowałam, nie?
No ja ten film...
Nie, nie znajdziesz go.
Nie, to nie ty. Dobra, myślałem, że to ty, a to inny koń.
Mam Karego Fryza. Generacja trzecia, polecam.
Na lodowisku możesz być.
Nie.
A widzisz mnie?
Ile czasu ci w ogóle zostało?
10 minut.
Dobra, nie znajdziesz mnie.
Ja w ogóle wam widzowie to potnę, żebyście wy też nie widzieli wszystkiego, bo będzie wam za nudno. I ogólnie filmy na moim kanale będą teraz codziennie albo co 2 dni, jeszcze się zastanowię. Nie, raczej co 2 dni, albo raz, <laughs> nie wiem. Tak z 8 łapek w górę zostawicie, to nagram dla was kolejne chowanego.
Zwerwi.
Z Derwi. Postaram wam się dać w kanałach polecanych Derwi. Dobra. Serio. Już powoli tracą mi się pomysły. Biegam cały czas w kółko. I nie mogę cię znaleźć.
Chyba 5 minut tobie zostało, wiesz?
Nie, mam dopiero 6 minut. Ciebie szukam. Zostało mi jeszcze 9.
Powiem szczerze, że... A gdzie ty w ogóle jesteś?
Jestem... No nie wiem, gdzie to, jak to określić. Jestem przy tym lesie śnieżnym.
<laughs> Dobra, daleko.
Daleko. Dobra, Pola, serio. Ty masz takie dobre kryjówy, że to totalny sztos. Dobra, Pola.
No to Werwi, jeśli nie wezmą, nie.
Dobra, przybiegnij do mnie.
Tylko weź mi nie mów po imieniu, tylko Werwi.
To się wytnie. Bo jestem przyzwyczajony, żebym mówił do ciebie po imieniu. Postaram się mówić Derwi. Dobra, Derwi, gdzie jesteś?
Bo ja tobie nie mogę tego powiedzieć, gościu.
Dobra, idę do ostatniego miejsca. Jeżeli tam jej nie ma, to ja się poddaję.
Dobra, Derwi rób.
Jestem obok łosia.
Co?
Obok łosia jestem.
A, <laughs> ty jesteś chyba łoś.
<laughs>
Gdy wy nie słyszycie.
Dobra. Poddaję się.
O, single ladies, o, single ladies.
Dobra, spotkajmy się obok choinki i mi pokażesz, gdzie byłaś. Więc widzowie, ja się poddałem, bo ja kompletnie nie wiem, gdzie ona może być.
Targ koni.
Idę do choinki.
Idź na targu koni.
Idę...
Idź na targu koni.
Gdzie?
No tam, gdzie są konie do kupienia.
Ej, no przecież ja tam byłem!
No chodź na ten targ.
No idę na ten... Ej, poczekaj, bo ja wyjść nie mogę.
Gramy na targ. No i tutaj, no i weszłam na dach.
Ale gdzie na dach? Poczekaj, bo ja tu nie mogę wejść. Derwi.
Na dach, no weszłam na dach, no. Tam jest trudno wejść. Aha, pod ziemię się zapadłam, bomba. Dychę?
Ja nie mogę stąd wyjść. Choinką czekamy tylko na Derwi i... O, dobra, Derwi przyszła. Zejdź z konia. Zejdź! Zejdź z konia, już. <laughs> Dobra. I teraz ja się chowam na koniu. Mam włączyć dzikie konie?
Jak chcesz. Możesz nawet zdjąć t-shirt, jak chcesz, nie wiem, czy chcesz.
Ja se włączę dzikie konie. Ja chcę mieć... Zostań dzikim koniem.
Dobra, mój ma taką grzywę jak makaron, czajcie to? Każdy mi może.
Dobra, i ja się idę chować.
O nie, dwa inne ogłowie ściągnąć.
Licz do 50, ale po cichu, bo ja chcę widzom pokazać, jak się schowam.
Co? Ale co mam liczyć?
No po cichu, bo do 50, nie? Chyba że ja się schowałam wcześniej, nie? Dobra, tak jak powiedziałem, że...
Dobra, liczę. Weź będę liczyć na czacie.
Nie no, po co? Bo ja już się prawie schowałem.
Tak? No dobra. No to mi po prostu powiedz kiedy.
Dobra, jeszcze nie.
Aksa, w ogóle dobijam do 18 levelu.
O! No, prawie. Nie, koniu, koniu nie chodź.
Bo mam z tym problemy, bo mówiłam... W pewnym moim odcinku mówiłam takim zapoznawczym, że mam mało zadań.
Dobra, czekajcie. No, to jest Derwi największy problem, bo Derwi już nie mam prawie zadań w ogóle. A jeżeli właśnie nie będzie Derwi na odcinku, to najprawdopodobniej będziemy zrobili sobie zadania. Ja będę robił zadania z nami. Dobra, i muszę jeszcze...
Bo nie wiem, weźcie piszcie w komentarzach, jak zrobić to.
Bo tam niektórzy mają po 20 levele, nie? A Derwi ma cały czas 17 od roku.
Dobra.
I lampa świeci.
Jest troszeczkę trzeba przejść, ale głównie podpowiem ci tak, że najgorzej jest się ustawić.
Pod choinką czy z choinki?
Co?
Pod choinką czy z choinki, czy jak?
Ale co z choinki?
No ten, gdzie ty, bo ty mówiłeś coś o choince.
No, że nie jestem aż tak daleko od choinki.
Gdzie w ogóle cały czas chodzę z jakąś torbą, która nie jest moja, czaisz?
Dobra.
Trudno. Dobrze się schowałeś.
Serio?
Mhm.
No bo to jest takie miejsce, gdzie ja ciebie szukałem i myślałem, że ty tam będziesz. Miałem tak 60% pewności, że ty tam właśnie będziesz, a ciebie nie było i postanowiłem się tu schować, bo to jest dobre miejsce, serio. Do chowanego to ono jest najlepsze, serio.
Tak, no to super. To.
No to miejsce.
Tego nie widziałam, tego miejsca.
Też jest trudniej się na koniu schować, bo koń jest duży.
Ale czy... A gdzieś, co?
Trudno jest się schować jako koniem, bo koń jest duży, nie?
Ej, później popuszczamy sobie fajerwerki może na koniec odcinka.
No, możemy na koniec odcinka fajerwerki.
Kurde, a to jest małe miejsce czy duże?
Pod względem schowania się jest mega duże, ale dla należki, dla konia jest się ciężko ustawić.
Dobra, wiem, gdzie ty jesteś. A lewitujesz?
Co? Nie, nie lewituję.
Dobra, to ja mam takie fajne miejsce. <laughs> Gdzie można lewitować.
Gdzie? No, lewitować można na tym, na wyścigu. Tylko.
A nie tylko w wyścigu.
A to nie, no to się dowiemy w kolejnym odcinku, jeżeli taki powstanie. Musicie wbić dużo łapek, to wtedy powstanie na pewno.
Pierdzielę. To jest pewnie połowa graczy ze... A, ja pierdolę, przepraszam.
Dobrze, moi drodzy, jesteśmy tak, no już...
Dobra, poddaję się.
Serio?
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Chodź obok lodowiska.
Stanowiska. Kurde, szukałam tam.
Obok tego dużego lodowiska chodź.
Czekaj, bo idę na moją miejscówkę teraz.
Ja byłem w tym śniegu, w takim dużym śniegu. Dobra, chodź na górę, zakończymy odcinek.
Nie, ale weź ostatnią tą kryjówkę, bo ja jestem w tej kryjówce mojej.
Co?
Jestem w mojej kryjówce, weź ostatni raz, zrób ostatnie hide and seek.
Jaki hide and seek?
Znaczy, no ostatnie, że ja mam, no ostatnie, że ja się chowam, please.
Ale po co?
No może kryjówkę, bo mam taką fajną kryjówkę.
To nagramy do ciebie teraz.
Okej? Do ciebie kolejny film drugi, bo ty chcesz daily robić. Dobra, to chodź, tylko zakończymy na górze odcinek. Dobra, to by było na tyle z tego odcinka. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków lub jeżeli macie swój pomysł, to możecie też napisać w komentarzu. No to piszcie w komentarzu koniecznie, jakie macie pomysły. Ja się już z wami żegnam. Pamiętajcie, 8 łapek w górę i kolejny właśnie chowanego nagrywam.